Marka Hiro Lab poszła naprawdę grubo z tym oto produktem. Zaczynając już od kwestii wizualnej, naprawdę robi wrażenie, czuć w dłoni profesjonalizm. Idąc dalej, bierzesz pudełko w swoje dłonie, otwierasz je. Widzisz ulubione cytaty naszego teamu Hiro. Przeczytaj je, a na pewno dostaniesz potężną dawkę motywacji. Multi Human to aż trzydzieści jeden aktywnych składników, takich jak minerały, witaminy oraz standaryzowane ekstrakty roślinne. Więcej o standaryzacji dowiecie się na ofercie marki Hiro. Produkt przeznaczony jest zarówno dla osób żyjących na naprawdę wysokich obrotach, ale również dla tych, którzy chcą tylko i wyłącznie wzmocnić swój organizm i po prostu o niego zadbać. Dodatkowo naprawdę potężnie wzmocni on naszą odporność, szczególnie teraz w okresie jesienno-zimowym. Pamiętaj, to Ty jesteś Multi Human. I pamiętajcie, kupując teraz Multi Human, mamy dla Was super ofertę, a mianowicie w każdym z nich będzie kupon z kodem Q R, który przekieruje Was na stronę Hiro Lab, a niżej jest kod rabatowy, który da Wam aż trzydzieści procent na cały asortyment ze sklepu.